Witam wszystkich. Na tym filmie omówimy sobie według mnie najważniejsze dane makroekonomiczne na przyszły tydzień z kalendarza makroekonomicznego na czwartego października do ósmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, na co zwrócić uwagę, co może wywołać według mnie jakiś ruch, na którym da się coś uhandlować na walutach. W poniedziałek zaczynamy od sprzedaży detalicznej wskaźnika C P I i C H F. Myślę, że to tam kompletnie nikogo nie ruszy. Jeśli chodzi o C H F, bardziej będzie nas interesować spotkanie OPEC, o którym wspominałem tu i ówdzie niektórym osobom w zeszłym tygodniu już. I od tego spotkania OPEC może zależeć losy ropy, czy wybijemy poziom siedemdziesiąt pięć dolarów za bryłkę, czy też nie. Ale jak wiemy, OPEC ma czas jako pojęcie względne, więc nie zdziwiłbym się, gdyby przestawili, że miało być na dwunastą, ale zrobili sobie o czternastej albo następnego dnia, bo coś komuś się pasowało. Niemniej jednak, jeśli chodzi o ropę, OPEC spotkanie bardzo ważne. <clears throat> Następnie mamy P M I dla przemysłów, ale to jest Singapur, to mnie to nie będzie interesować. Zamówienia fabryk, też mnie to nie będzie interesować, według mnie to tam nie zmieni nic dla dolara amerykańskiego. We wtorek mamy kolejne święto narodowe w Chinach. Sprzedaż detaliczna, to będzie według mnie ciekawe dla australijskiego dolara, ale musimy zwrócić uwagę na to, że będzie jeszcze decyzja w sprawie stóp procentowych i oświadczenie na temat stóp procentowych z Australii. I tak, e, o ile to by coś mogło zdziałać, w zależności od tego, jak wypadną te dane, to reakcja może być krótkotrwała, bo później będą właśnie decyzja w sprawie stóp procentowych. Spodziewam się, że nic nowego się tam nie dowiemy. I dalej będzie utrzymana retoryka, że spowolnienie jest, że to całe odbicie w gospodarce jest tylko przejściowe, problemy ma i będzie wszystko ok. Tylko potrzebuje Australia trochę czasu na to, żeby się tam ze wszystkim ustatkować. Także sprzedaż detaliczna, świadczenie stóp procentowych. Na to bym zwrócił uwagę. Drugą, ale mówię, jedno może wykluczyć drugie. To może się pojawić reakcja na sprzedaż detalicznej, a pojawi się decyzja w sprawie stóp procentowych i wszyscy na sesji australijskiej będą patrzeć Że nie warto jeszcze tego handlować, bo za chwilę będzie decyzja w sprawie stóp procentowych. No, za chwilę, za jakiś tam czas. Finałowe P M I z Włoszech, Niemiec, Francji i tak dalej. W zeszłym tygodniu poznaliśmy P M I wstępne. No, troszeczkę mniej, troszeczkę lepiej, czyli mniej więcej według prognozy, więc spodziewamy się tutaj, że też jakoś te P M I dużo dla waluty czy DAX-a nie zdziałają. No ewentualnie może gdyby coś się w komentarzach odnośnie tego raportu P M I coś zmieniło, to wtedy może tak, ale wątpię, żeby to wywołały te P M I jakiekolwiek zaskoczenie dla walut w tym tygodniu. To samo Composite P M I i <clears throat> P M I dla usług z Wielkiej Brytanii. Myślę, że to tam nic nie zmieni na walutach intraday ani swing tradingowo. <clears throat> Intraday to chodzi o to, że w trakcie dnia. Zbiorczy wskaźnik P M I według Markit za wrzesień zdaje się średnio, bo to jest tak dla usług to samo, bo jest w zeszłym tygodniu już był ten wstępny, więc w tym pewnie nic nowego się nie dowiemy, więc wątpię, żeby to coś zmieniło dla dolara amerykańskiego. I S M dla usług też zdaje się finałowy to będzie. On nie wstępny, w zeszłym tygodniu był finałowy i jakoś nic, y, nie zmienił, po prostu był taki okej, nie? Więc myślę, że ten też tutaj nic nie zmieni, chociaż ma trzy gwiazdki, to myślę, że na intraday nic to nie zmieni, albo może jest duże według mnie prawdopodobieństwo, że to nic tam wiele nie zmieni. <clears throat> W środę kolejny dzień, święto narodowe w Chinach. Ci to potrafią świętować. Decyzja w sprawie stóp procentowych. Y, oczekiwana jest podwyżka. No nie będzie zaskoczenia, że oczekiwana jest podwyżka, nie daj się wciągnąć w to. No już od jakiegoś czasu wszyscy przewidują, że w Nowej Zelandii będzie podwyżka stóp procentowych. Nie widzę tylko jeszcze właśnie żadnego oświadczenia, statementu czy konferencji prasowej, więc można by powiedzieć, że będzie to taki event, y, zdarzenie, które nie powinno cię zaskoczyć. Już od kilku miesięcy przecież mówię, że Nowozelandczyk do góry, bo bank jest optymistyczny, więc w końcu podnoszą stopy, więc wszyscy się spodziewali, cena podskakuje, a później się cofa, bo wszyscy się tego spodziewali. Jak kto się nie spodziewał, a zobaczył zmianę, no to może mieć problem.
Także ja bym na to nie, nawet nie zwracał pewnie uwagi, albo byłoby to krótka reakcja typu podskoczyli, no i opadli, bo wszyscy się tego spodziewali. W środę jeszcze mamy zamówienia fabryk w Niemczech. Średnio mnie to interesować będzie, bardziej pewnie na DAX by to coś mogło wskórać, ale wątpię. Budowa, wskaźnik P M I dla sektora budowlanego za wrzesień też myślę, że nikogo to nie ruszy, chociaż ma trzy gwiazdki, to jeśli chodzi o walutę, to raczej nie bardzo, a jeśli chodzi o F T S E Index czy U K sto, no to może tam by się coś ruszyło dla niektórych spółek, czy tam wybranych akcji. Sprzedaż detaliczna możemy sobie podarować, bo to jest strefa euro, więc to nie tak jakby patrzeć na całą Europę, jaka tam była sprzedaż detaliczna, więc to nic nie, nie bardzo nie, nie ruszy według mnie euro. Zmiana pozarolniczego zatrudnienia A D P, no wiadomo, czym większa będzie rozstrzał między prognozą a poprzednim, tym większa może być reakcja na dolarze amerykańskim. Może coś się wydarzyć, niekoniecznie musi. Następnie mamy jeszcze, także ja bym to obserwował. Intraday mamy jeszcze Raphael Bostic, o piętnastej będzie przemawiał. Wątpię, żeby coś ciekawego tam powiedział. Inwentarze na ropy naftowej, Cushing. No jeśli chodzi o ropę, ostatnio jak oglądałem te dane, no to pięć minut była reakcja, wyszło doji, bo okazało się, że jest więcej ropy niż yy, oczekiwano. Cena przez pięć minut pociągnęła w dół, a następnie poszli sobie dalej do góry. Także ja bym się tymi danymi tutaj nie sugerował, jeśli chodzi o ropę i handel na ropie. To raczej kiepski pomysł według mnie. Yy, przemówienie członka F O M S Raphaela Bostica znowu. Myślę, że nic ciekawego nie powie. Kolejny dzień, święto narodowe w Chinach. Stopa bezrobocia za wrzesień w C H F. Myślę, że to tam nic nie zmieni na C H F-ie. Kompletnie. Co jeszcze? Produkcja przemysłowa w Niemczech. Nie sądzę też, żeby to jakoś wpływało mocno na euro. Wydajność pracy za drugi kwartał też sobie możemy podarować według mnie posiedzenie z protokół z posiedzenia polityki monetarnej E C B. No, po prostu będziemy bardziej na bieżąco, co tam ludzie z E C B myślą.
O podwyżkach stóp procentowych czy skracaniu skupu aktywów i tak dalej. Myślę, że nie dowiemy się tutaj niczego ciekawego, ale warto zwrócić uwagę w razie gdyby jednak pojawiło się tam jakieś komentarze czy wskazówki odnośnie tego, co myśli E C B na przyszłość i co może się zmienić. Ale mówię, ja wątpię, żeby coś się tam pojawiło nowego. Williams będzie przemawiał. Nie wiemy, co powie. Myślę, że nic ciekawego. Zadeklarowani wstępni bezrobotni, kolejny przedsmak przed N F P. Będzie, będę to obserwował intraday do handlu. P M I eBay za wrzesień zdaje się. No też będę obserwował intraday, czy się coś tam jakoś te dane zmieniły dużo w jedną, w drugą stronę. No i prezes Banku Kanady Macklema. No tego pana też, czy panią będziemy obserwować. Pan to jest raczej. Co on tam ciekawego powiem, bo chcę być na bieżąco odnośnie tego, co myśli Bank Kanady. Więc swing tradingowo wątpię, żeby coś tam ciekawego opowiedział. No, może jakieś wskazówki dać, nie musi. Odnośnie polityki monetarnej na przyszłość Banku Kanady, ale intraday powinno być to według mnie też obserwowane, swing tradingowo mógłby coś zmienić, więc do obserwacji. No i w piątek oczywiście N F P. Decyzja w sprawie dnia. Wszyscy będą w piątek czekać na N F P. Przeciętne godzinowe wynagrodzenie będziemy obserwować jak zawsze. Zmiana w sektorach pozarolniczych, ile nowych miejsc pracy i stopa bezrobocia. No i oczywiście do tego jeszcze zatrudnienie z Kanady. Zmiana zatrudnienia i stopa bezrobocia. Będziemy obserwować w piątek, co tam się wydarzy. Odnośnie całego raportu N F P dla dolara amerykańskiego, Powell ostatnio powiedział na, w swoich komentarzach, że według niego rynek pracy nadal ma spory kawał do pokrycia i jeszcze to nie jest tak, jak on by chciał, żeby zobaczyć ten rynek pracy. Ale powiedział, że jeśli zobaczy dobre dane, nie muszą być wspaniałe, wystarczy, że będą dobre, no to tapering na listopad <clears throat> dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, rozpoczęcie będzie Także Powell powiedział, że wystarczy mu dobre dane do rynku pra-, z rynku pracy, nie muszą być wspaniałe i tapering będzie niezagrożony na listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To tyle w temacie kalendarza makroekonomicznego na tydzień czwarty do ósmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ja obecnie czekam na moje konto F T M O. W końcu zaliczyłem tą weryfikację. No i teraz czekam na konto F T M O, a bez konta F T M O na handel na demku po prostu wydaje się być bezcelowy, więc tyle w temacie. No i dzięki za oglądanie, subskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów ode mnie. Pamiętaj dać łapkę do góry, jeśli Ci się podobał filmik i jest dla Ciebie użyteczny. No jeśli masz jakieś pytania, pomysły, sugestie, no to daj znać. Mam nadzieję, że teraz dźwięk, głos będzie głośniej niż poprzednio. Nie wiem, jak tam z tą dykcją, pewnie jeszcze bym musiał nad tym popracować. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.